Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam, abyście skorzystali z linków w opisie tego materiału. Dzięki temu będziecie mogli dołączyć do moich mediów społecznościowych, wesprzeć mnie, ewentualnie nawiązać współpracę. A dzisiaj bierzemy sobie, no w sumie na tapet, Mroczną Otchłań. Komiks, za który w ogóle to jest tom pierwszy, tak żeby było, bo są trzy na naszym rynku i odpowiada za nią Egmont. Natomiast za komiks odpowiada, jeśli chodzi o scenariusz, Christoph Bech. Możemy go znać choćby nawet z ciekawej pozycji od wydawnictwa Scream Comics. Mówimy tutaj o Sanctuarium. Natomiast za rysunki odpowiada dwóch artystów. Jest Eric Heninon i Milan Jovanovic. Więc e, szczerze, e, mi osobiście niezbyt znani artyści, ba, w ogóle ich nie kojarzyłem wcześniej. Jedynie wspomnianego Becha. I kurczę, Mroczna Otchłań to był w ogóle komiks, który nie czytałem, nie planowałem wcześniej czytać, ale też po między innymi rozmowie z Kubą Sytym, którego powinniście kojarzyć, jest tłumaczem z języka właśnie francuskiego komiksów. Po pewnej też odbytej rozmowie stwierdziłem, że jak najbardziej ten komiks muszę przeczytać. Od razu nabyłem trzy tomy i przeczytałem na razie tylko jeden, ale mm, ale to jest kurde dobre. To jest świetne. Rysunki może nie są jakieś rewelacyjne, ale nie są złe. Ale to, co możemy poznać, jeżeli mówimy o historii Mrocznej Otchłani, to jest po prostu palce lizać. Przede wszystkim, nie wiem, ja mimo wszystko, że jestem komiksiarzem, lubię oglądać filmy dokumentalne o starożytnym jakimś tam Egipcie, prawda, o piramidach, wszelkich innych tajemnicach z tym związanych, o piratach na przykład też bardzo, czy, czy właśnie o morskim życiu, tak? Atlantyda w cudzysłowie. No i właśnie, jeśli chodzi, mówi, jeśli mówimy o Atlantydzie, to tutaj coś w ten desen też. Jeżeli jesteście właśnie fanami takich klimatów, to pokochacie ten komiks, naprawdę. Ja go po prostu wręcz już teraz ubóstwiam i to jest świetna pozycja. Gdyby nie te rysunki, to szczerze ja bym, oczekując od rozrywki tego, czego chcę oczekiwać, dałbym mu dziesięć. A tak mu dam dziewięć, ale jest to po prostu niesamowite i Powiem nawet więcej, ten komiks ma do siebie to, że jego na upartego możemy jako przeczytać jako jedną zamkniętą historię tak naprawdę, bo owszem, kończy się w pewnym sensie takim trochę, ja bym nazwał cliffhangerem, ale jednak na upartego moglibyśmy, nie domykając pewnego wątku, stwierdzić, że tak miało się zakończyć. I takie komiksy są właśnie z czymś takim. I ja uważam, że tutaj to idealnie pasuje, że my możemy sobie trochę dopowiedzieć. Ale tak nie ma, <laughs> bo mam drugi, trzeci tom i za jakiś czas na razie chcę odpocząć, żeby nie pochłonąć tego momentalnie. Przepraszam za światło, ale właśnie chcę odpocząć, żeby nie przeczytać tego za szybko. A tutaj to jest... Wiecie, co to jest megalodon? Największy drapieżnik, jaki pływał w morzach. Właśnie jego mamy na okładce, spójrzcie. Jaki on jest ogromny przy małej dziewczynce. Jeżeli żarłacz biały ma jakieś, mówi się sześć osiem metrów, to on ma dwadzieścia pięć. Tak właśnie. No prawie taki wieżowiec dziesięciopiętrowy, więc sobie sami wyobraźcie. I tutaj właśnie fabuła się kręci tak naprawdę wokół tego, bo nie będzie spoilerem, jeżeli powiem, że grupa naukowców, którzy badają właśnie morza, oceany i tak dalej, i tak dalej. Sami wiecie, no, jak się nazywają ci, <laughs> ci, ci specjaliści. No właśnie. Przez przypadek natrafiają na coś takiego. I tutaj fajnie jest to przedstawione, bo akcja dzieje się na dwóch płaszczyznach. Mamy współczesne czasy i rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci bodajże, kiedy ma miejsce też pewne, tutaj zaraz wam powiem, no pewna taka ekspedycja chyba, nie wiem, czy to tak powinienem nazwać, oraz czasy w ogóle jeszcze jakieś tam przed naszą erą. I to wszystko się fajnie ze sobą wiąże, gdzie sprowadza się do jednego, żeby właśnie odkryć to miasto. Jest nawet poruszony motyw właśnie jakichś monolitów, które mają wyrzeźbione jakieś hieroglify. I naprawdę tutaj to wszystko jest i to jest takie klimatyczne. Te rysunki, mimo że nie są może jakoś mega idealne dla mnie, są spoko, ale świetnie one pasują właśnie do tej historii. Ja naprawdę każdą stronę, którą przewracałem, byłem ciekaw, co się wydarzy i najlepsze są czasami te takie duże kadry, kiedy właśnie ten megalodon się pojawia i jest oh, wow, mówię, kurczę, ale to jest zarąbiste i to wygląda świetnie i jest taki klimat z takim małym dreszczykiem ten strach gdzieś się pojawia, że Boże, jaki on jest ogromny i jakie to jest niebezpieczne, bo tak paradoksalnie my jako ludzkość dotarliśmy już dawno na Księżyc, jak się mówi.
Też chcemy podbijać Mars, gdzie już jakieś tam łaziki, prawda, się pojawiają, jesteśmy w stanie z Ziemi je sterować, a nie możemy zejść poniżej jakiejś tam głębokości na, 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 na dno oceanu, bo po prostu nie jesteśmy w stanie stworzyć takich, nie wiem, powinienem powiedzieć, łodzi podwodnych, batyskafów, które wytrzymają ten napór ciśnienia. A tam podejrzewam, że są takie ukryte skarby, właśnie te starożytne miasta, czy ta właśnie może podwodna Atlantyda, a może nawet Aquaman, kto wie. Z Merą gdzieś tam sobie pływają i rządzą tymi wszystkimi morzami, prawda, i oceanami, ale naprawdę śmiechem, żartem. To jest taki właśnie chyba paradoks. To gdzieś jest oddalone bardzo daleko, jest dla nas łatwiej dostępne niż to, co mamy tak naprawdę bardzo blisko. I mówi się, że tak, te wody, to wszystko zalane, to co jak ziemia kiedyś była. Wow, to jest w ogóle... Mnie to tak z... zainspirowało do jakiejś zaczerpnięcia wiedzy, a może pójścia dalej i stworzenia jakiegoś materiału na ten temat. Ale to kiedyś w przyszłości. Teraz skupiamy się na tym i powiem wam szczerze, że to właśnie wygląda świetnie. Niesamowity klimat i do tego też ciekawa intryga, bo wyobraźmy sobie, że jest człowiek, który ma nieograniczony budżet jak Bruce Wayne, <laughs> prawda? Jest takim trochę, nie wiem, megalomanem, jednocześnie kolekcjonuje bardzo rzadkie okazy i jest też poruszony tutaj motyw Yetiego i on chce pomóc w tym, ale pomóc bardziej, żeby swoją pychę zadowolić, że jako pierwszy właśnie odkryje to zatopione miasto i tą bestię, która tam się czai, prawda? Tego ogromnego rekina, bo tak chyba powinno się powiedzieć, no jednak jest to rekin. I co się tam później wszystko dzieje? Porwanie dziecka, które nie jest takie do końca zwykłe i czy jest faktycznie dzieckiem głównej bohaterki. Donovan, który jest winny przysługę, a jednocześnie jest takim trochę, wydawać by się mogło na początku badassem, gościem od zadań specjalnych, dla którego nie ma rzeczy niewykonalnych, a okazuje się, że ma serducho i wiele innych rzeczy. I to jest tutaj tak fajnie przedstawione, niesamowite. No sami spójrzcie, ja nie udaję, kurde. Cholernie dobry komiks. Kurczę, naprawdę, nawet w jednym tomie, gdyby ktoś chciał tylko mieć i nie poznawać dalszych tych losów, które nie wiem, czy aż tak będą związane właśnie już z tymi podwodnymi klimatami, to tutaj to jest i tak świetnie pokazane. I kurczę, chodźmy na stół, bo mogę lać wodę w ogromnych ilościach, zdradzać, opowiadać i się zachwycać, ale niesamowicie klimatyczny komiks. A zobaczmy, jak wygląda.
Dobra, moi kochani, jesteśmy teraz na moim stole, gdzie chcę Wam zaprezentować, jak wygląda Mroczna Otchłań. Tutaj oczywiście mamy grzbiet i tył, możemy sobie przeczytać troszeczkę więcej i przy okazji zobaczyć, jak wygląda tom drugi oraz to, że cena okładkowa to dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i oczywiście Egmont. I powiem Wam szczerze, że mógłbym tutaj jeszcze naprawdę wiele powiedzieć, wspomnieć o choćby nawet motywie z platformą wiertniczą i odwiertami, które mają bardzo istotny wpływ na tą całą historię i co się tam dzieje, co, jak to zostaje wszystko właśnie przedstawione. Dodatkowo jakich okrucieństw się dopuszcza pewna postać, która na początku jest bardzo tajemnicza i, i nie wiemy nawet za wiele o nim. I sam fakt też poruszający kilka innych motywów związanych z całą tą intrygą. Ale no właśnie nie wiem, jak mam to robić, czy, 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 czy się niekiedy powstrzymywać, bo jednak chcecie, aby to było troszeczkę bardziej anonimowe, żebyście tą fabułę wy, wy mogli bardziej sami poznawać. Dla was się liczą bardziej same moje odczucia i ewentualnie tylko ogólny zarys, a jednocześnie jak się właśnie z mojej perspektywy prezentuje kreska i czy ja komiks wam polecam, bo tutaj nawet motyw, gdzie pojawiają się wśród tych mnichów, wiele mi mówi, mógłbym o nim opowiedzieć, czy tajemnicze jakieś inne miejsca, które tutaj choćby nawet na tym kadrze widzimy, naprawdę składanie w ofierze to jest źle powiedziane, ale poświęcanie truchła wielbłąda albo krowy żywej. I motyw jednego z najlepszych kapitanów na świecie, który mówi, że tych mie- tego miejsca tam, to co on zobaczył, nie powinien nikt obejrzeć. Naprawdę. Tego tutaj jest bardzo, bardzo dużo i, i nawet ci bohaterowie, którzy są, co się dzieje, jest wow. Więc mówię, no dalej nie będziemy już szli, nie będę wam tych końcówek tam zdradzał, ale świetna pozycja, naprawdę. Ja się mega, mega się cieszę, że, że dałem jej szansę, bo dziewięć na dziesięć, naprawdę. Szczerze polecam. Świetna historia. Podwodne klimaty. Każdy, kto to lubi, powinien przeczytać ten komiks. Więc zachęcam Was bardzo mocno do tego, tak samo abyście skomentowali, polubili, udostępnili, będzie mi bardzo miło. Nie zapominajcie też o tym, aby zasubskrybować kanał, zaznaczyć dzwonek. Będziecie wtedy informowani o tym, że coś pojawiło się na moim kanale i żaden materiał Wam nie umknie. Tymczasem ja z Wami się żegnam. Widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.